Niektórzy zobaczyli tytuł i się przestraszyli. Spokojnie, dzisiaj nie będę się ścigał, nie będę jeździł. A przynajmniej Wam tego nie pokażę. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz 156 we vlogu powrotroberta.pl. Chyba to jest ta liczba prawidłowa numeru vloga. Zastanawiałem się przed chwilą, ten odcinek jest taki zupełnie spontaniczny, bo zastanawiałem się, czy już się położyć, się spróbować trochę przespać po łącznie godzinie snu w ciągu ostatnich tam 36 godzin, więc jak dostoję, to będzie dobrze. Tak się zbliżam do granicy, nie próbujcie tego w domu na pewno. No ale tak zastanawiałem się i akurat czytając Wasze komentarze na blogu między innymi wpadłem na pomysł, żeby może nagrać taki odcinek, po co Kubicy to wirtualne ściganie. No bo po tym 24 godziny Nürburgring, no możemy mieć takie mieszane odczucia, przynajmniej niektórzy mogą mieć. No bo wiemy, jak ten występ się zakończył. Jeżeli ktoś nie wie, to zapraszam, takie pełne podsumowanie. Zrobiłem 12 minut, skróty najważniejszych wydarzeń. No oczywiście najważniejsze wydarzenia to są te przygody, no bo trudno tak całą jazdę opisywać i dawać jej urywki. A tej jazdy takiej naprawdę dobrej, z dobrym tempem, szybkiej było bardzo dużo i zarówno ze strony Roberta, jak i jego partnerów zespołowych z ORLEN Team Targa. No ale mimo wszystko te przygody były. No i chciałbym teraz odpowiedzieć, bądź spróbować odpowiedzieć na pytanie, a przynajmniej przedstawić moją opinię, moją odpowiedź na to pytanie, po co Kubicy to wirtualne ściganie. Pomijam tak zupełnie taki aspekt społeczny, że siedzi chłop biedny w tym Monako w odosobnieniu, no to co ma robić? No ściga się, a on lubi wyzwania, nie lubi ścigać się po nic, to sobie trenuje, to ma kolejne starty, może się do nich przygotowywać, ma jakiś po prostu cel trochę związany z wyścigami. No ale właśnie, czy to są wyścigi, teraz pytacie. Nie chcę zupełnie tutaj wchodzić na taki spór egzystencjonalny i tak dalej, i tak dalej, czy to wirtualne ściganie jest bliskie, czy nie. Ja to trochę traktuję, bliskie realizmowi, ja to trochę traktuję jako po prostu osobną serię wyścigową. Do każdej serii wyścigowej w motorsporcie trzeba się po prostu przygotować, trzeba nabrać doświadczenia, trzeba dużo pojeździć tym samochodem, trzeba dużo pojeździć po takich torach, trzeba poznać specyfikę, trzeba też dysponować dobrym sprzętem, o czym za chwilę powiem. No i generalnie trzeba zebrać te wszystkie elementy do kupy, żeby móc po prostu w niej rywalizować na wysokim poziomie. I to mówił wielokrotnie Robert Kubica, gdy przyszedł do rajdów. To wielokrotnie mówi teraz, gdy omawia sytuację z DTM i tym, że niektórzy widzą go w walce o podium, a on uważa, że w pierwszych wyścigach wejście do dziesiątki już będzie satysfakcjonującym rezultatem. To też są fajne wypowiedzi ostatnie dotyczące Roberta, polecam przeczytanie ich na blogu powrotroberta.pl oczywiście. No i ja właśnie tak to odbieram, bo musimy mieć dobry sprzęt w postaci kierownicy, ale nie tylko. Ja się ostatnio bardzo mocno na tym O tym przekonałem, prawda, że trzeba również mieć dobry komputer, dobre połączenie internetowe i tak dalej. No, przecież Pablo na streamie też się pięknie przekonał, że sprzęt musi być idealny, bo mu kierownicę odłączyło na pierwszym jego kółku. Więc no generalnie trzeba te wszystkie elementy zebrać. Tak samo jak Wy próbujecie w innych dyscyplinach, w innym sporcie, wszystko ma swoją specyfikę, wszystko ma swoją charakterystykę. Więc myślę, że nie ma co wchodzić w takie dyskusje, czy to jest sport, czy to nie jest sport. To jest po prostu pewna dyscyplina, no, w której używa się zasadniczo tych samych narzędzi z punktu widzenia kierowcy, których używają kierowcy na torze, czyli kierownica, pedały zmiany biegów, <laughs> łopatki zmiany biegów i pedały oczywiście gazu, hamulca, sprzęgła i tak dalej. Więc myślę, że tak do tego powinniśmy podchodzić. No i to doświadczenie, którego Robert Kubica ma nadal mało. Gdy on jeździ w iRacing, możecie zobaczyć przy nim taki żółty znaczek, podczas gdy inni mają zielony, niebieski. To jest jego licencja, licencja, która jest słabsza na tle rywali i rzadko możemy znaleźć w tych wyścigach tej najlepszej klasy, z najlepszymi kierowcami, rzadko możemy znaleźć tam kierowców o tak niskiej licencji i o tak niskim iRatingu. Nie pamiętam dokładnie, ile Robert ma, ale to jest tam 3,2 chyba, podczas gdy wczoraj patrzyłem, było sporo ponad 7 tysięcy, czyli no, jednak to są ludzie, którzy grają znacznie więcej, mają też no, być może nie lepszy, ale lepiej przystosowany sprzęt, czy lepiej opanowany ten sprzęt i tak dalej, i tak dalej. No po prostu. To są inne wyzwania i myślę, że teraz oczekiwanie, że Robert nagle tu będzie wygrywał, bo on jest z realnych wyścigów, więc powinien wszystkim dołożyć, no raczej nie jest takie zasadne. No oczywiście wszyscy mamy w pamięci ten 2005 rok, Robert przyjeżdża na mistrzostwa w Kolina, mistrzostwa wirtualne, rajdowe, no i wszystkich ogrywa, a potem pojawiają się zarzuty o oszustwo. No ale mimo wszystko nie porównujmy tamtej sceny kolinowej, bez oczywiście urazy, no do tych simracerów, którzy potrafią spędzić no może nie chcę przesadzić z liczbą, ale naprawdę bardzo dużo godzin przed monitorem i po prostu jeżdżąc, trenując. To trzeba wytrenować. Robert ma jeszcze za małe doświadczenie. Jednocześnie Robert, niektórzy na to zwracają uwagę, ja się trochę z tym zgadzam, że Robert no, niezbyt się nadaje do tego sim racingu i generalnie do wyścigów długodystansowych. Zresztą tak bardzo ostro powiedziane, ale musiałby troszkę zmienić swoje podejście, bo on idzie wszystko na 100%. To zwracali na to uwagę nawet George Russell w ubiegłym roku, no i wszyscy zwracają uwagę, że Robert zawsze robi wszystko na 100%, że nie odpuszcza.
No i widzieliśmy podczas tych dublowań, czy podczas tych prób wyprzedzania przez rywali, że Robert no nie ustępuje po prostu i nie może przezwyciężyć w sobie tego instynktu wyścigowego, przez który przecież nim kierował przez te 20 parę lat kariery. Nie może w tym przezwyciężyć, żeby okej, odpuścić, wyprzedzić czy ominąć ten dublowany samochód w następnym zakręcie. Robert po prostu się zbliża, to zaczyna wyprzedzać. No jednocześnie być może nie jest przyzwyczajony do tych standardów. Nie wiemy, jakby mu szło, gdyby na przykład jeździł w WEC w wyścigach 24-godzinnych na prawdziwych torach, czy tam być może rywale są przyzwyczajeni do tego, że LMP1 na przykład wchodzą jak przecinaki i nie patrzą na nic. Raczej tak nie jest, no ale musimy też wziąć pod uwagę właśnie specyfikę, że być może w iRacing, jeżeli chodzi o przepuszczanie kierowców, jeździ się trochę inaczej niż w tych realnych wyścigach. Po prostu. No poza tym musimy wziąć pod uwagę to całe doświadczenie Roberta. Nie chcę tutaj jakby bronić go czy tłumaczyć, ale według mnie pewne kwestie wymagają podkreślenia, że to nie jest tak, że możemy sobie jeden do jednego przekładać i mówić, że o, Kubica się rozbija w wirtualnych wyścigach, to w WEC też by sobie nie radził. Nie, być może potrzebna jest jakaś tam zmiana podejścia, ale według mnie no tutaj na razie mówimy o paru gościnnych wyścigach i to nie jest, no nawet nie ma tutaj jakichś wielkiej sławy, <laughs> wielkich nagród, ale tu Robert nie jeździ dla nagród, no ale no tego, co on uwielbia w motorsporcie. Pamiętacie, w jednym z odcinków chyba, to było w jednym z czatów ORLEN Teamu, że Robert lubi sobie wejść do garażu rano, powąchać ten zapach oleju, benzyny i to go budzi bardziej niż kawa. No i za to kocha motorsport i każdy z nas ma jakieś tam właśnie takie coś, co go tak pobudza. No po prostu. A w iRacingu, w simracingu tego nie ma, no ale to nie znaczy, że coś jest gorsze. Po prostu co kto lubi. No właśnie, no to skoro tak, to dlaczego Robert jeździ? Zwróćmy uwagę na kilka aspektów. Ja myślę, że bardzo ważny jest aspekt Orlenu. Orlen bardzo fajnie się wstrzelił w ten simracing i robi to dla mas, że tak powiem, dla nas, dla mas. Nie idzie w jakieś takie bardzo zamknięte środowisko, tylko otwiera ten simracing poprzez właśnie te streamy dla nas, dla kibiców Roberta, dla szerszej społeczności. Przecież ile z nas teraz, łącznie ze mną, poznało bardziej simracing, poznaje i będzie chciało poznawać. Przecież widzę w komentarzach, ile osób kupiło kierownicę, zastanawia się nad kierownicą, zastanawia się nad wyborem dobrej gry. Teraz mamy przekomarzanki, czy to iRacing, czy Assetto Corsa Competizione, a może Race Room jednak na początek, a do rajdów to Richard Burns i tak dalej, i tak dalej. No mamy trochę tych, rozważań po prostu. No bo mamy taki okres, jaki mamy i po prostu sobie myślimy, patrzymy na te onboardy Roberta Kubicy, jak to fajnie wygląda i innych oczywiście simracerów, no i mówimy, dobra, chcę spróbować. I Orlen jednocześnie no, też jakby zapełnia swoją pustkę, biorąc pod uwagę to, że nie ma tych realnych wyścigów, tych wyścigów, no, w których miał brać udział Robert Kubica, miał uczestniczyć, nie ma Formuły 1 na razie, nie ma DTM-u, no ale te działania marketingowe muszą być prowadzone i zauważcie, że to jest prowadzone naprawdę z dużym rozmachem, bo mamy przecież zatrudnionych, może tak to ładniej zabrzmi, no profesjonalnych komentatorów, którzy bardzo ładnie to ogarniają, którzy przygotowują nam relacje, którzy mieli plan siedzieć 24 godziny i komentować, wyszło 12 godzin, no ale mimo wszystko to trzeba zorganizować, to trzeba przygotować, to nie jest takie proste, jak się może wydawać, nawet dla tych, dla których to jest codzienność, ale nowe narzędzia, tak jak wczoraj ten live timing, który nie działał, to wszystko było przygotowane dla nas, żebyśmy mogli jakby łatwiej to wszystko śledzić. I bardzo fajnie, że Orlen na coś takiego się zdecydował. Zwróćcie uwagę, jak oni próbują, mimo tego, że no niezbyt jest o czym, to oni stwarzają to, o czym by mówić, o czym pisać. Te live czaty, te jakieś quizy, do tego oczywiście to wirtualne ściganie. Bardzo mi się to podoba, dobrze, dla nich to też jest, oni muszą żyć, prawda? Nie ma tak, że w social mediach i w internecie coś może zatrzymać się, no bo po prostu wtedy zginie. I Orlen po prostu wykorzystuje czas, wykorzystuje bardzo fajnie to wszystko, co się teraz niestety złego dzieje, jeżeli chodzi o motorsport. Jeszcze chciałbym zwrócić Wam uwagę na to, tak sobie spojrzałem, co mam wypisane, jakim tempem dysponował Robert Kubica, że był najszybszym z tych kierowców na pojedynczym kółku. On swoje najlepsze kółko miał 8, 11 i 0 zrobione w nocy i tam jeszcze dublował jeden albo dwa samochody i niezbyt one mu łatwo ustąpiły, więc to no, byłoby jeszcze lepiej, więc naprawdę cisnął bardzo mocno, tak jak on potrafi. Do tego niesamowicie powtarzalny był. 72, 73, 74 okrążenie, 25 km pętli, a gość jest dokładnie na dwóch kółkach obok siebie co do tysięcznej sekundy, a to trzecie odstaje 0,4 czy tam 4,5. No po prostu rewelacja, ale to z tego jest akurat Robert znany i też jak się ogląda jego onboard nocny, dzienny, dwa zestawienia okrążeń, no to widać tę powtarzalność i bezkompromisowość jednocześnie przy wyprzedzaniu. Więc dla mnie jak naprawdę dla mnie fajnie, że to się wszystko dzieje, a jednocześnie Robert tak sobie troszkę trenuje, jakby mu przyszło wybierać kiedyś tam w przyszłości, już miał takie wybory, przypominam, Czy decydować na przykład na starty w jakieś WEC. On mówił, że z punktu widzenia kierowcy niezbyt go to interesuje, no bo jednak to jest dzielenie się tą jazdą, odpowiedzialnością i tak dalej, i tak dalej. No, co innego jest, jak <laughs> rozłączyć ci kierownicę na pierwszym okrążeniu i jedziesz sam, no dobra, no to idziesz napić się piwa i tyle. A co innego, jak cztery osoby tutaj patrzą i nagle cię wywala z gry, prawda? Tak jak Paweł wczoraj doświadczył i bardzo to przeżywał. No i jakby z tego punktu widzenia Roberta te wyścigi długodystansowe nie pociągają, ale przecież mówił, że pociągają go, jeżeli chodzi o taką właśnie techniczną stronę, przygotowanie zespołu, radzenie sobie z tymi awariami, zarządzanie tym całym mechanizmem przez 24 godziny, żeby dowieść to do mety. Przez 24 godziny to już teraz niestety wyjątek, coraz mniej jest tych 24-godzinnych wyścigów, ale 12, 6 czy nawet 4. No i Robert może sobie spróbować, czy mu to pasuje, czy nie, jakby mu kiedyś tam w przyszłości przyszło podejmować taką decyzję. Generalnie dla mnie bardzo pozytywna sprawa, bardzo fajnie, że trochę zaczynają przenikać te środowiska sim racingowe i wyścigowe. Nie mówię, że to byli zupełnie, zupełnie oddzielne byty, no ale mimo wszystko ci, którzy, to raczej było tak, że ci, którzy interesowali się tylko tymi realnymi wyścigami, teraz bardziej zaczynają poznawać ten świat sim racingu i myślę, że dla wielu osób właśnie z tego środowiska sim racingu to jest bardzo pozytywna sprawa. No to tyle. Według mnie potrzebne są te wyścigi wirtualne zarówno Robertowi, jak i Orlenowi, jak i nam, bo też przecież mieliśmy trochę wyścigowych emocji w sobotni wieczór i było fajnie, i było miło, i trochę się poemocjonowaliśmy, trochę zarwaliśmy nockę. O to chodzi. Zapraszam na bloga, tam kolejne materiały. Sporo będzie się w najbliższym tygodniu czy w najbliższych dniach działo, jeżeli chodzi o ORLEN Team. Mamy dla Was serię wywiadów właśnie z członkami Orlen Teamu, także już teraz zapraszam, zachęcam do subskrybowania kanału. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki za słuchanie. Cześć!